Siema, z tej strony Adikson. W dzisiejszym gameplayu zaprezentuję grę Portal. Więc gra jest oparta na silniku Half-Life'a, wyprodukowana przez Valve. No i tyle. Więc tak, rozpocznę nową grę. Znajdujemy się w pomieszczeniu, mo- można powiedzieć w probówce, <laughs> wychodzimy z niej. I możemy obczaić wszystko, co możemy zrobić, jakie przedmioty są. W głośnikach gada nam jakiś stwór, że tak powiem, nieludzki głos. Wita się teraz z nami i musimy poczekać. Kamery nas wszędzie obserwują. Jakbyśmy byli celem badań. Ta gra w większości polega na myśleniu. Musimy pomyśleć, co należy zrobić, aby przejść z jednej strony na drugą, albo coś na ten styl. Widzimy, portal się otworzył i wchodzimy. I teraz tak, musimy ustawić to magiczne urządzenie, że tak powiem skrzynkę, na tym, aby drzwi były cały czas otwarte. Upuszczamy przedmiot i idziemy dalej. Winda wiezie nasz, wi-, nas na kolejny poziom. No i jedziemy dalej. Więc tak, musimy zjechać na dół. Widzimy magiczny przycisk, jeżeli naciśniemy, to się tam otwierają drzwiczki. Musimy chwilę poczekać, aż portal się otworzy i musimy dojść do tamtego kloca. Nie, tutaj nie. O, teraz. No i nie zdążyłem wyjść. Się, muszę poczekać, że tak powiem, na następną turę. Dobra, idziemy za naszym klocem i czekamy, aż otworzy się kolejny portal. Upuszczamy i możemy wyjść już.
I kolejny poziom zaliczony. Gra jest w większości na myślenie, więc wystarczy chwilę popatrzeć co, gdzie i jak. Nie, że, nie, że tak powiem, na pałę cisnąć. Inaczej nam się po prostu nie uda.
Welcome
Musimy poczekać, aż skończy nam gadać.
The
I możemy iść. Jak widzimy, otworzył się portal. I tak. Mamy machinę, musimy otworzyć portal, aby tam wejść na górę. I przechodzimy. Levele są krótkie i dość łatwe, więc dopiero na późniejszych zaczynają się trudności, nie wiadomo co, gdzie i jak. I większość osób robi to na pałę po prostu. Nie, byle gdzie otwiera portale i przez to najczęściej ginie. Level trzeci. O, coś się ścięło. Otworzę sobie tutaj portal i przechodzimy. Teraz... A, teraz muszę otworzyć sobie tam portal i przejść przez niego.
Welcome. Remember,
Gra nie jest tak to trudna, nie polega na większości na zabijaniu wrogów, lecz po prostu na myślenie. Gra jest logiczna, choć niektórym może się inaczej to wydawać. Zależy jak, to, jak na to patrzeć. Muszę wejść tutaj i postawić. I możemy iść dalej. Nie będę pokazywał dalej, gdyż jest to monotonne i to by było na tyle. Zapraszam do skorzystania z tej gry. Jest darmowa na Steamie. Możemy zna- znaleźć ją poprzez wyszukiwarkę w społeczności bądź w sklepie. I tyle. I możemy cieszyć się grą. Więc to by było na tyle. Pozdrawiam, Adikson.